Siema wszystkim. Uff. Działa. Kręci się już czwartą godzinę bodajże na testach obciążeniowych zasilacza. Znaczy na zasilaniu. Chodzi mi o testy zasilacza. Testy zasilacza, Jezus. Najbardziej obciążenie, żeby najbardziej obciążyć cały zestaw, to najprościej jest włączyć program OCCT i tam wrzucić test zasilacza, czyli najbardziej obciążyć cały zestaw. Lata to już 3 godziny, 3, 4, coś jakoś teraz tam jest trzecia, bo to jest wersja demo 3.47. Nie patrzeć na razie na ten znaczek 4,4, 4,4 GHz, ponieważ on lata na 4,6, a nie wiem, czemu się nie aktualizuje. Poza tym nie mogę wejść w ustawienia tego softu i zmienić, mimo że jest podłączone to pod płytę główną i nie da się zmienić. A to są takie bajery, napisałem już do supportu. Natomiast no lata to cały czas. Lata to cały czas. Temperatury jak widać 36, nie wiem, o tym też jest to jest TN. TN matryca 36, nie wiem, czy stawię ostrość, 36 jest na systemie, 48, 76 nawet na procesorze i co mamy tu? I temperatura GPU 75, leci to na maksymalnych obciążeniach, na teście zasilania. Temperatury w normie, jest moja myszka, myszka, aha, to już tu patrzeć jeszcze, nie? Napięcia defaultowe, ale najważniejsze napięcia, które są na płytę, są w normie 12, 90, 12 V, 5 V, czyli są w zakresie w standardzie ATX. Tu jedynie mnie trochę martwi, bo jest 11,9, 11,92 na Intersilu, no ale spoko. Jak wyglądają napięcia czy temperatury? Jeszcze sprawdźmy moc. Obecnie on leci na 4,6, bo są wszystkie rdzenie włączone w opcji turbo, więc mamy najwyższy pobór był na 136 bodajże, 138,6. Mamy teraz chyba ostrość kamera z tego, no 130, nie chyci, to jest dziadostwo. Masakra. Nie będę przepinał sygnału, bo nie mam karty przechwytującej. 138, No nie chyci, on teraz chyci przez moment. 138,6 na procesorze najwyższa wartość. Chwilowo szczytowa na GTX 1080 Ti było 335 W. Teraz się kręci na 295, sobie tak skacze. Natomiast chwilowo było 335. I to jest do zrealizowania, ponieważ jest to karta, jest to Aorus w wersji Extreme. To nie jest żadny bullshit. On jeszcze leci, mało tego, on jeszcze leci na booście. Będzie się lekko, lekko wieszał, bo jest maksymalnie procesor obciążony. Gdzie to było? Tu? Tak, tutaj. On jest teraz włączony w opcji O, C, C. Na to też nie patrzeć, bo to coś tutaj jest, to jest standardowa wersja, ale natomiast jak teraz ściągnę szybko MSI Afterburner, to pokażę 2 GHz. Nie wiem, czy mam tutaj GPU wrzucone. Nie jest CPU-Z. Jest CPU-Z. Chodzi na 4. No, widać wszystko, nie? Jest tak przebarwiony obraz. Nie potrafię chycić ostrości. Sakra, może tu chyci? Też nie? Nie, nie chwyci. Sorry. Ale choćbym chciał, coś tam gdzieś widać. Na 4-6 lata. A pamięci niestety 377 na tej płycie, żeby chodził na Gear 1, nie chcą chodzić, więc latają na razie na 3200. Nie, na 3. Aha, co? 1800 razy 2? 3600? Nie. 1600 jest razy 2. Czyli 3200 na takim latają. Ponieważ pamięci Aorusa w tym zestawie, czyli 377 na tej płycie, z tym klockiem nie chcą się za bardzo komunikować. Jeszcze będę robił testy. Był moment, kiedy się przez chwilę odpaliło. Odpalił się na 377, na 377 i odpalił się ten zestaw na 377 i udało się włączyć Aorusa Boosta, czyli chodziły na 3800 MHz. Odpalił się system, chodziły, chodziły. Potem coś chciałem go jeszcze raz uruchomić i nie potrafiła się płyta wskoczyć na sporto na 3.8. O co chodzi? Nie wiem.
Z jedynych minusów tego wszystkiego jest taki, że musi stać ten mały wiatraczek tu. Wiatraczek. Wentylator. Wentylator, ponieważ jest to zestaw na zewnątrz. Nie ma obiegu powietrza. Więc to wszystko sobie tutaj generalnie się unosi do góry, to ciepło. Backplate się nagrzewa. Natomiast zrobiłem testy, mając to włączone wszystko jego na maksymalnych obrotach, bo to wszystko idzie ustawić w panelu sterowania Aorusa. On na maksymalnych obrotach, jakie może wyciągnąć, różnica była pół stopnia do stopnia, mimo tego nadmuchu tutaj powietrza. Zresztą wtedy momentalnie robi się tutaj dosyć głośno. Teraz jest. Znaczy no głośno na jednym to nie jest głośno, no ale przy ustawieniu go na pełnej prędkości w Aorusie, w panelu sterowania na full speed. Jeszcze można go wtedy zmieniać. No jest wtedy tak głośno. Nie wiem, czy to jest głośno, czy to nie jest głośno. Tak jest na full speed, a tak jest standard. No i cały zestaw sobie może jeszcze gdzieś tam coś tu przyciszymy trochę. Tak sobie szumi cały zestaw. Jeżeli chodzi o chłodzenie, to jest obecnie na zbalansowanej wydajności. Jeżeli mu teraz zmienię na... To był system informacyjny, co nie? Jeżeli mu teraz zmienię... O, to jest prędkość pompy. Ustawię mu to na maksymalną wentylatory. I to tak jest słychać. No, zmierzmy to z odległości 1 metra, czyli tu gdzie ja siedzę na przykład, to jest 1 metr. No to już mikrofon się wyłączy, bo nie zbiera. To jest odległość około 30 cm. Czasem taki dziwny szum tam powstaje, jest zawirowanie powietrza, ale spoko. W ustawieniach zbalansowanych. A zobaczmy, jak teraz chodzi na maksymalnym tym. Nie ma większego znaczenia. Spadnie temperatura, ja sprawdzałem to w nocy, jeszcze sprawdzę, możemy to wrzucić jeszcze maksymalną po wydanych pompy. To temperatura mu tu spadała.
Było 75 na GPU, tu jest 76 i różnica 76 stopni jest obecnie o 1 stopień schodzi w dół. Jeszcze 1 stopień schodzi w dół. Napięcia, znaczy się temperatury na tej płycie w sekcji zasilania bez chłodzenia wokoło, jak widać. Jest tu jakiś delikatny owiew powietrza, no ale naprawdę tutaj trzymam rękę, jest ciepło. Czuć, jak bije to ciepło od tej tylnej części tego backplate'u. Przypominam, on chodzi na OC, tak więc naprawdę tu jest pobór prądu na poziomie 330 watów. To nie jest 250 na kagańcu. I to jeszcze nie jest wszystko, bo w tym programie dajmy wrócę na chwilę na maksa, nie, na regularność, bo w tym programie jeszcze muszę kamerę zmienić. Wchodząc w opcje zaawansowane, tu się da jeszcze dołożyć. Tu się da jeszcze pełno rzeczy dołożyć. Da się mu zdjąć kaganiec jeszcze, jeszcze i jeszcze, i jeszcze, i jeszcze. 1080 Ti Aorusa. Tak więc jak ktoś chce mieć w miarę kartę, jeżeli ktoś chce mieć kartę wydajną, jak ktoś chce mieć kartę wydajną za małe pieniądze, nie wiem, czy 3000 zł to jest mało, ale ten Ti jest wydajny spokojnie, więc poniżej 3000 da się taką kartę wyrwać. Nie będzie RTX-a, nie będzie pięknych refleksów na, znaczy będą. Pewno, że będą, bo nie róbmy z tego problemu, że nagle się tutaj coś się tutaj, już mi tu kurde, <clears throat> nie róbmy jakichś tu wynalazków, że RTX to jest jakieś zbawienie, bo to jest dopiero obciążenie jeszcze większe procesora. No są ładne efekty, że masz te refleksy na tych, ale dobra gierka, dobry silnik graficzny daje sobie radę również bez RTX-a, powodując ładne sunshafty czy coś innego. No chyba że ktoś leci naprawdę na jakieś grafiki, to niech sobie włączy jakiś render. Natomiast do 3000 zł taka karta graficzna, którą ja tu posiadam, ona kosztuje tutaj 500 euro. A to na spokojnie wystarcza do rozdzielczości. Tam latała ta karta na trzech monitorach. Na trzech monitorach, czyli rozdzielczość 7560 na 1440. Redówki chodzą Assassin's Creed w ustawieniach ultra na tej rozdzielczości 7560 na tej karcie w mieście, gdzie jest dużo osób do renderowania, ustawienia ultra chodzi w okolicach 45 klatek.
45 klatek, to jest ponad 4K rozdzielczość, więc spoko. Ale <clears throat> są ludzie mądrzy i mądrzejsi na forach. Twierdzi, że ta karta jest do niczego, musi być 3060, jest wydajniejsza. W testach, no spoko, ten zestaw, jeżeli by teraz ta karta miała założony wodny blok, drugą chłodnicę i poczułem to w lupie, spokojnie da się na tej karcie osiągnąć 2025, 2050 MHz, jeszcze troszkę dźwignąć pamięci. A to już generuje wtedy naprawdę dużo ciepła, no jest niebezpieczeństwo, że no niepotrzebnie on tak grzać, no bo niestety naprawdę czuć to ciepło, nie że wali od tego mocno. Ten jeden wentylator jest tutaj tylko po to, żeby wymieszać te powietrze z tyłu. Jutro powinna przyjechać obudowa, więc to powinno wskoczyć. Też dokładnie nie wiem, bo on teraz lata, ten procesor lata na testach syntetycznych, czy obciążony sztucznie. Czy jest sens mocowania tej chłodnicy u góry w obudowie? Bo będzie to budowa Lian Li. Nie za 1200 zł, pomyliło mi się, to jest ta mniejsza. To jest Dynamic, nie XXL, to Dynamic. Trzy zestawy wentylatorów na dole, trzy u góry i chłodnica. I chyba chłodnica wyląduje pionowo mocowana z boku, a tutaj zapewnię przeciąg w tej obudowie, jeżeli chodzi o górę, dół, czy dół, górę, żeby to... O, czas się skończył. Godzina minęła, nie, że się wysypał, bo za chwilę pociąłem, było słychać, że mu się wyłączył wentylator. Nie. Nic nie wciskałem, rozmawiałem z wami. Zakończył się. Po godzinie się włącza, bo to jest wersja demo. I teraz temperatury na procku po takim 3 razy 3, 3 razy godzinie mamy już te 34 stopnie. Mamy 34 stopnie. Grafika się powoli wychładza. 56 i ona rozpadnie do 400, to się włączy fan stop. I ona wtedy przejdzie w tryb półpasywny. Jeszcze jej trochę brakuje. Z jedynych minusów, które miałem problem, to zasilacz. Co mnie bardzo zdziwiło, że w momencie przesłuchiwania utworów na YouTubie on się resetuje. Kiedy jest obciążony na poziomie 10-15 W, bo tyle bierze procesor, ten zestaw tyle bierze, żeby nie było tu karty graficznej. Procesor brał 10, 12, 13 W. Cały zestaw widziałem po wykresie i w różnych miejscach wysypywał, znaczy robi się reset. I mówię, chyba coś jest z zasilaczem nie tak, bo coś nie za bardzo. No ale popiłem teraz przełożyłem kartę graficzną z tego komputera tu, mam tylko jedną na razie. Przełożyłem i leci 3 razy po godzinie, to jest 3 godziny testów non-stop, cały czas tak. I ten zasilacz w żaden sposób nie okazuje zmęczenia, ani nie wysypywał się. Nie wiem, a były tam momenty, kiedy było naprawdę, jeżeli wszystko razem podliczymy, gdzie jest na moc.
138 W było na tym. No to liczmy 140 W na procesorze. 335 to jest 470 W. No do równego niech będzie 500. To jest 850. No. Chętnie bym zapiął, gdzieś to jeszcze mam EVGA. EVGA mam, to, ale ja mógł zapiąć to do tego komputera i sprawdzić sobie na tym, na i9. Ona potrafi łyknąć, i9 potrafi łyknąć w szczycie 425 W. 425 W wyskakuje, miałem kiedyś taki skok. To 425 plus tego impulsu 335. Wiadomo, że to jest impuls jedno-dwusekundowy, no ale potrafiłby to zasilać, zadziałać zabezpieczenie. Potrafiłby zadziałać zabezpieczenie. A to jest tak piękna kulka Raffaello. Muszę brzuch wciągnąć, żeby ładnie wyglądać. Nie no. O, taka praca siedząca ma niestety minusy swoje, nie? Dobra, no co, jest tu odpalone, lata sobie teraz się nagle skoczyło na 4,7 GHz. Tak więc ten wyświetlacz też, nie wiem, on tam coś tutaj, ten wyświetlacz. Nie potrafię zmienić mu ustawień. Po kliknięciu opcji zmiany nie ma odzewu, nie można zrobić nic. Aorus Engine? Nie. RGB Fusion. Po kliknięciu opcji zmiany kolorów czy edycji, próby edycji wyświetlenia, próby edycji wyświetlenia LCD settings. O! O! Da się coś tutaj. Czyli jednak da się nagle. A to jest ciekawe, bo wczoraj świeżo po instalacji nie dało się zrobić nic. No a teraz da się zrobić i co mnie cieszy. I widocznie wczorajszy ten mail <laughs> magicznie pomógł. Zobaczmy, co się będzie działo. Mamy status CPU, co 3 sekundy się zmieniać, tak? Prędkość. No i te wszystkie opcje można tu oczywiście ustawić, nie? Nie, tam jeszcze jest jakiś bajer, na przykład taki bajer. Ten ich robocik, nie? Chibi on się tak nazywa. Jeszcze jest custom wideo. Może być od nich też wsadzone. Fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda, bo to jest ta wersja X360, właśnie ona już posiada ten LCD wyświetlacz. Taki bajer optyczny, ale Może i bajer optyczny to jest nadal to samo. To jest stały do dowolnego ustawienia. No i pełna personalizacja jest tutaj dowolna, nie? Tak to wygląda. Można te kolory tam potem pozmieniać. No jak ktoś lubi bajery. Ja to generalnie chcę mieć wiadnych. Jedynie co, no tu widzicie, to jest czerwone, bo jest ustawione na... No widać, ewidentnie, że jest niebieski. Ta kamera niestety nie ma dobrej jakości nagrywania, ani też obrazu, mimo że już nawet próbowałem to robić z oryginalnego się obrudziłem gdzieś. Z oryginalnego programu do Logitecha to samo. Nie, to jak nie kupisz dobrej kamery, to to jest dziadostwo, to jest tego. Szumów jest więcej niż to jest warte. Tak jest, to jest tak doświetlone to miejsce, że ja tak muszę zjeżdżać z jakością nagrywania, bo inaczej jestem prześwietlony. Nie potrafię widzieć kolorów, nie potrafię widzieć dobrego oświetlenia. Wszystko to wygląda. No ale nie jestem streamerem na razie. Nie wiem, ja wjechać soapboxy, zobaczę jeszcze, ale na razie to ja tu walę w in. Kasę w to. No. Działa. Co prawda Windows nie jest jeszcze aktywowany. Parę funkcji jest okrojonych, ale zaczyna to nabierać kształtów. Wyskoczył, zaczął działać ten... Nie wiem dlaczego, wczoraj nie mogłem tego zmienić. No i teraz procesor jak jest nieobciążony ma 13 watów. I właśnie jak było wczoraj, był na 13 watach, to zasilacz w dowolnym miejscu puf, się wyłączał. Tu jest obciążony cały czas, był przez 3 godziny na pełnym gazie i nic się nie działo. Nie wiem, czy tam jest jakieś zabezpieczenie, poniżej którego poboru prądu po prostu się wyłącza, tylko robi się reset. I on leci dalej, znowu się system ładuje, wszystko w porządku. Nie wiem, będę testował. Jak będzie się wyłączał, to jeszcze gdzieś tam jest Silentum PC 750 albo kupi się nowy. Jest używany, nie wiem. Pisałem do gościa, ale mam przysłać gwarancję do tego, nie wiem. Kosztował nie za duże pieniądze, ale nie wiem, pod obciążeniem najprościejszy test obciążenia go. Jeszcze można by go sztucznie obciążyć, dorzucić mu tam z dwie żarówki <laughs> 12-woltowe, 12 V, tak. Po 65 W jedna, po 55 to 110, jeszcze można by go obciążyć. Ja takie testy lubię robić. Jeszcze można by tam dowalić do pieca.
Zobaczyć, jak się zachowuje jeszcze. Wrzucając go na przykład jeszcze 180 czy tam 200 W ekstra, to żeby wtedy było 600, nie? To się wszystko da zrobić w moim przypadku. No ale działa to na razie. Co prawda na 3200 pamięciach, ale będę myślał. Czyli jedna generacja 11 nie wprowadza jakikolwiek więcej, nie dość, że to się grzeje bardziej. 1060 podobno grzała się mniej o parę stopni. Ten tu osiąga 75. I teraz to też nie będzie tak, że bo krzywa. Nie będę teraz tu sprawdzał dokładnie prędkości temperatur, ponieważ to jest wszystko na zewnątrz obudowy. Poniekąd otwarte obudowy są najlepsze. Nie do końca, bo te powietrze jednak stoi, musi być jakiś przepływ tego powietrza. Niby to wszystko to się grzeje do góry, czy tam. Nie, to jednak musi być zamknięte w budowie, bo jednak to jest tak jak z piecem. No ognisko się pali, ale jednak ognisko, które rozpalisz w piecu i które ma komin, lepiej się pali, nie? Tak samo działa to tutaj, lepiej to będzie działać, jak to będzie wrzucone w obudowie i skonfigurowane wszystko. Teraz się zapalił fan stop, no bo on jest w trybie pasywnym. Teoretycznie można ustawić też tryb pasywny do procka, nie? Do quiet, quiet. Pompę słychać na pewno. I teraz <laughs> głośniej słychać dwa talerzowce, które są tam wrzucone. Tu jest cicho. Natomiast tutaj było wszystko głośno. Wiadomo, jak jest ustawiony mikrofon, ma tam jakąś bramkę założoną na mikrofonie, tak więc no nic, no spoko, nie, że się jaram, podniecam się i teraz będę tu, no tak po prostu dla własnego oka i ten wstawiłem ten taki filmik i zobaczymy, co dalej. Przyjedzie budowa, mają przyjechać jeszcze, ma jeszcze przyjechać 6 wentylatorów i zobaczymy. Tam oglądałem testy i to różne kombinacje mogą być. Mnie generalnie nie zależy na tym, żeby to było plus minus. Oczywiście różnica temperatury jest z jednym wentylatorem, temperatur jest przy jednym wentylatorze, a przy 6 inaczej. Natomiast chłodnica sobie będzie raczej z boku stała, a góra dół będzie robił jako przeciąg z tendencją do tego, żeby było podciśnienie, czyli nadmuch na dole, a więcej wyciąga u góry. Natomiast Lian ma jeszcze z boku, ona też nie jest dokładnie szczelna ta obudowa. Zobaczymy. Nie będę się zabijał o pół stopnia w tą czy w tamtą.
Może warto by wymienić na niej, pastę termoprzewodzącą w końcu i nie ruszyć termopady, ale nie ruszaj gówno, póki nie śmierdzi. Działa w grach, ona w obudowie miała pod 80 stopni, podchodziła w trybie OC. Tu na wolnej obudowie miała 76 maksymalnie, tak? Temperatury. Procek miał maksymalnie 78 chwilowo, a ona miała też maksymalnie 78. W grach podchodziło czasami pod 80, ale w obudowie tej zamkniętej, bo ona to jest w ogóle niewentylowana. Jest na wolnym powietrzu z wentylatorem, maksymalnie miała 78. Tak? 76, sorry, bo ja patrzę teraz na procesor. Procesor miał chwilowo 78 na wodzie, ona miała chwilowo 76. Myślę, że pasta się już zdążyła dawno, dawno wygrzać i to już nie będzie poprawy. Magicznej poprawy, plus minus 5 stopni. Jest to poskładane na tym sicie, który dawał Aorus. Czy zmiana pasty na inną obniży temperaturę? O ile? 1 stopień w granicach błędu pomiarowego? Ludzie. Ja rozumiem jakiś ten nacisk masła czy kremu Nivea, no to rzeczywiście jest różnica, ale ja nie wierzę, że to będzie minus 5 stopni. Bo co ta pasta ma więcej? No to jest kwestia układu wydajnościowego. Naprawdę. Faktem jest, że jak on wskoczy na początku, teraz obecnie, tam nie wiem, teraz jest GPU ma 40, a procesor ma 35, 34. W momencie jak się wrzuci, momentalnie obciążenie skacze na 62 i potem powoli rośnie. No niestety czas jest potrzebny, żeby ta woda ruszyła, nie? Ale nie chcę się robić testów, czy jak ta pompa jest rozpędzona i jest ciągły obieg, czy jak teraz po 5 minutach włączy nagle power, czy ona wskoczy do 58 i będzie rosła, czy na średnich ustawieniach pompy wzrośnie do 62 i znowuż będzie rosła, nie? I tak ten procesor w grach będzie spał. Tak więc generalnie te chłodzenie tu wodne to jest tak wsadzone, żeby było. Tu i dziewiątka na trzech monitorach nie ma co robić. Zużycie 25%. Temperatury 45 stopni, czy nawet nie wiem, czy skacze do 45. Tu więcej była karta graficzna niż procesor. Dobra. Kończę. 27 minut. Wystarczy tego dobrego. Przyjedzie jutro budowa, będę wrzucał kolejne filmiki. Dzięki za suby, tam widziałem znowu parę wpadło. Nie wiem, czy do tego filmiku, czy do innego. Nie przeglądam statystyk aż tak. Dzięki za łapy. W dół, w górę. Komentarze. Pytajcie w komentarzach.
Widzę, że się paru ludzi się pyta też i to lata gdzieś tam po YouTubie, tak więc służę pomocą. Czy to w temacie kierownic, czy sprzętu komputerowego. Zawsze można się czegoś dowiedzieć. Może nie wiem wszystkiego najlepiej. Oczywiście, że są inne mądrzejsze osoby, które składają na budżetowych podzespołach, na biurowych płytach. Każdy ma portfel, jaki ma i ten portfel nie jest z gumy. I tym optymistycznym akcentem kończę ten odcinek. Trzymajcie się, spokojnej niedzieli i dużo zdrówka. Hejka!